Siemanko wszystkim! Yeah. Witam was bardzo serdecznie. I, po, i, i od razu teraz, już od razu, żeby nie zapomnieć, to przepraszam was za to, że nie było odcinków. W ogóle jakiś brak weny, nie miałem z czego nagrywać, ani coś. Ale teraz mm, będę od czasu do czasu nagrywał właśnie z tej gry The Lost Titans. Mm, widziałem, jak z tej gry nagrywa też pan Cookie M oraz chyba T-Volt, ale nie pamiętam, ktoś tam jeszcze nagrywał. I doszedłem do wniosku, bo gra nie jest taka zła, ona jest przeglądarkowa, ale trzeba ją pobrać, więc yy, wpiszecie w Google'ach The Lost Titans, to możecie to pobrać i chętnie sobie z wami zagram. To jest świat drugi New, to jest chyba mm, Gaia czy jakoś tak, ale dobra, mniejsza. A więc tak, pierwsze co to logujemy się tam potem macie i tworzycie swoją postać. Ja już tam stworzyłem, więc mi się automatycznie robi postać. Dobra. Gra jest taka owaka, jak widzicie. Jak na, gra, jak na grę przeglądarkową to nie jest gra zła. Ja już nie wiem, w ogóle coś porobiłem, tych misji już nie potrafię wykonać, więc ich nie robię. Eee, tu jakieś mam coś, w ogóle <laughs> nie rozumiem tego. Eee, a więc e, chodzi się tutaj, podstawowo normalnie się expi, ale e, jedynie co mi się spodobało tej grze najbardziej to, że co e, tutaj się ma takie skrzyneczki i je się otwiera i się coś dostaje, a najlepiej chyba otwiera się o piętnastym levelu, a ja zrobiłem błąd i tego nie robiłem. Ale dobra. Y, jak wykonujecie misję, czyli tutaj quest to się nazywa, to dostajecie jakiś silver y, expa i nawet nieraz dostaniecie jakiś swój taki przedmiot ubraniowy. W ogóle to wszystko co ja mam to to jest nowe, to, to tam dostałem, tak sobie stworzyłem postać. Trochę jak God of War, ten, ten znacznik na przeroku. <laughs> Może zrobię gdzieś tak, taką twarz God of War, żebyście wiedzieli. <laughs> e, no. I tak wygląda moja postać, ale chyba nie zmieniłem tych na ramionczków. No właśnie, nie zmieniłem tego. A więc dobra, to czekajcie, tylko szybko sobie zmienię. Ja nie wiem, jak to było. Mm, update. Nie, czekajcie. Tu jest co? To nie. Tak, to jest to. No to dobra, to najpierw trzeba sobie to zrobić na czwórkę. Tutaj widzicie? Mam sobie tutaj czwórkę, czyli to jest na czwórkę ulepszone, nie? I teraz patrzcie. Update, to jest to nowsze, tu mam na... na jed... Dobra, mam już na czwórkę. Yy, I teraz mogę sobie założyć za chwilę, tylko muszę zrobić tu. Jak to się robiło? Zawsze zapominam, jak się to robiło. Yy, aha, back, backup. Dobra. Yy, to zdejmujemy, klikając na tym prawym przyciskiem myszy. O, przepraszam. I zakładamy to. I w ogóle teraz lepiej jakoś wyglądamy, zobaczcie. Widzicie jakoś... O, teraz prawie na cały fioletowo. Jakaś moc. A jak to zdejmiemy, to już chyba nie będę taki fioletowy. A nie, jestem nadal. Eee, co to jest? Gdzie ja to mam? Tu. A więc tak. Dobra, to teraz przy was otwieramy dwie skrzynki, które mam już. Uwaga.
To trzy, sorry, trzy. <laughs> Dobra, uwaga, raz, dwa. Co nam wypadło? <gasps> To jest akurat chyba na Rangera, nawet nie wiem. Ale uwaga, uwaga, teraz, uwaga! Zbroja! O ja wolę! Jak będę miał dwudziesty piąty poziom, to będzie pogrom. Ale nieźle. E, dobra, tak poza tym. Wcześniej jeszcze jak sobie grałem i miałem chyba siedem skrzynek. Otworzyłem i tak, dropło mi, dropło mi jedno to, jedno takie coś. Potem chyba dropło mi nawet to, ale nie pamiętam. Takie coś. Fly token, nie wiem co to jest. Tu jakiś coś, te, te trąbki, nie wiem po co one są, co po chwilę mi wypadają. I, i, i chyba to jeszcze mi gdzieś wypadło, albo przed chwilą wypadło, nie pamiętam. No, ale te rzeczy dwie są po prostu super. Te rzeczy se tutaj położę. Oj, nie to. To. Są genialne. Se tutaj położę. Tutaj mam mój silver, czyli moje to. A goldów już nie mam nic, a miałem chyba dwa. Dobra. Mm. Ło, za godzinę dopiero dostanę. Mm. Dobra, pierwsze co wam pokażę, to na przykład opowiem wam trochę o tej grze. Gra, choć bardziej opowiem mi co o to chodzi. Super w tej grze jest to, że jak macie na przykład tutaj misję, patrzcie, to ja mam akurat misję, o, do jakiegoś Dante muszę iść, to ja po prostu klikam na niego, jest auto routing i on automatycznie mi idzie, ja na przykład mogę iść teraz sobie jakąś kanapkę zrobić czy coś, a on mi tam akurat automatycznie dojdzie i nie ma, że się zbloczy czy coś. I to jest właśnie w tym super. A tutaj jakieś mam misje dwie, których nie ogarniam. Tu jakiś V I P-a trzeba chyba kupić czy coś. W ogóle masakra. Ups, sorry. Dobra, sorry. E, dobra, ale mniejsza o to. E, no i to jest w tym fajne. Jeszcze w co, jeszcze co jest fajne w tym, to czekajcie, bo tam będę musiał w portal wejść, to akurat, czekajcie. Ja na przykład staniemy sobie tutaj, w tej grupce i tutaj na przykład, tam jest, dobra, tylko na chwilę tamtemu typowi. I klikamy e, Auto Combat, albo klikacie po prostu A. I teraz też możecie na przykład zrobić sobie coś do jedzenia, albo coś do picia i on wam automatycznie zabija te, te mopki i jeszcze za to dostajecie yy, expa, co nie? Ale no manę tracicie, te, te swoją, yy, te. I jak już chcecie, że to skończyć, to klikacie tu, albo klikacie A ponownie, co nie? A ja takie fajne skille sobie odblokowałem, pokażę wam. Pier dru pierwszy skill to to jest, nie wiem, to jest jakiś tej... To jest chyba szybciej strzela się czy coś. Nie wiem co robi to, ale dobra. Yy, mój skill na dwa robi takie coś. Pa, czekajcie, pokażę wam na tamtym. Patrzcie. Teraz. Lecą, lecą takie dwie strzały obok siebie. Trzeci skill robi takie strza-, taką strzałę i ona tak jakby leci w kilku, nie? W sumie to jest fajne, fajny props. A czwarty skill to jest taki fajny, ja go, ja go dostałem chyba wczoraj. I obczajcie to teraz, patrzcie, tu sobie sam wybieram punkt, w którym mam strzelić, na przykład strzelę w tych goblinów, e, arch, archerów, czy jak to się tam nazywa. Patrzcie to.
Nie dostali? Wow. Fajny bajer. I, i wybieram punkt, w którym strzelam i on tam strzela. Super. Tylko trochę many kosztuje, bo to jest czterdzieści punktów many. Ale dobra. Nie wiem, jak jest u wojownika i u maga, bo ja nie grałem nimi. Ja tylko weszłem, zrobiłem konto, tutaj poekspiłem. I, i, i. I zacząłem grać od razu tym, tą postacią. Czyli e, Ranger, czy jak to się tam nazywało. O, ale mnie ścięło. Dobra. E, dobra, idziemy do tego Dante, Dane, czyli do tej dziewczyny. I teraz, y, jak już widzicie, quest coś tam, pięć tysięcy expa i dwieście tego. O, jakieś tutaj coś. Guild, to są chyba gildie. Tak, to są na pewno gildie. Apple. Dobra, nie wiem, o co chodzi, ale mniejsza. No i complete! Jej! Teraz coś tam zaakceptowałem i jakąś misję chyba mam. A teraz musimy iść do jakiegoś seta. I to jest super, bo teraz tylko chodzimy, chodzimy i tak jakby wykonujemy nasze misje. I za to dostajemy expa oraz y, silver, który się, silver się ten zbroję ulepsza, żeby nie była taka słaba, oraz przedmioty, na przykład mie y, łuk, miecz, y, kostur, nie wiem, jak to tam jest. No. Ale nie wiem też, do czego są te twarzyczki, to czekajcie, bo pierwsze w ogóle widzę. Aha. Nie, dobra, nie wiem, co to jest. To drugie. Jakaś zbroja. A to? To nie wiem, to już w ogóle jest masakra. A to? Boże. Ta gra jest skomplikowana. Gram w tą grę dosłownie od przedwczoraj. I zawsze tak wchodzę sobie na godzinkę, półtorej sobie poekspić. No. Jejku, kolejna misja wykonana i to chyba wszystko. Nie? Tak, to wszystko już wykonałem, Boże. Wszystkie questy. Mm, dobra, a teraz, y, bo chciałem i zacząć to, to coś tutaj. Go now. Bo jeśli y, dostanę teraz zbrojkę, to ją przy okazji sobie ulepszę i będę takim pro, prokoksem, że w ogóle masarka. W ogóle tutaj też możecie zobaczyć. Tutaj na górze są takie, takie trzy gwiazdki i trzy takie energy, energie. Nie wiem w ogóle, do czego to służy. Ja w ogóle tutaj nic nie wiem, do czego to tutaj służy. Ale dobra, myślę, że to na tyle w tym odcinku, bo chciałem wam poinformować, że mm, będę mógł z wami pograć w taką gierkę. Ona jest przeglądarkowa, ta gra się ściąga dosłownie dwadzieścia, nawet może pięć sekund. Mi się ściągało chyba dziesięć sekund albo pięć. O! Bonus pack. Skoro to bonus, to klikniemy sobie tutaj. Ej, ciągle internet mi się włącza tam. A, chyba sobie wybieramy. Lol. Dobra, nie wiem, o co chodzi. E, ta gra się pobiera dosłownie kilka sekund, więc chyba zrobię nawet link w opisie do tej gry, że możecie tam wejść. A więc... E, no to e, żegnam się z wami bardzo serdecznie. Godowar. <laughs> Trzymajcie się, na razie, cześć.